Kurde no. Szkoda tego dwa jeden.
Szkoda, szkoda, bo było do wygrania. Znaczy do wygrania. No to do wygrania też pewnie.
No do wyg- no, o West Ham United.
O, West Ham United.
<laughs>
Proszę.
Przyśpiewkę mają przepiękną. Pięknie. Lewe skrzydło.
And they were beat.
Ale przyjął.
To offer here.
No. Dorzucił! Strzelaj! O, go przepchał!
Już.
Tu już wiesz, tu amatorów już nie ma w tej... No zobacz. No dobrze, chociaż tyle. Tu już amatorów nie ma, jak awansowali. <laughs> No i nie, nawet nie mam gdzie zagrać.
No, to wygląda.
Dobra. No patrz.
Oj, jej, jej, jej.
Pomysł był dobry, ale wykonanie gorsze. Ty patrz na cwaniaka, jak mu od razu odegrał.
No, no i dobrze właśnie, to jest właśnie to, trzeba grać, trzeba grać dużo z pierwszej i dobrze, do tyłu, do boku, bo granie, wiesz, tymi długimi to zauważyłem, jest kompletnie bez sensu.
Uważaj!
Oni grają szybciutko, zgrabnie.
To jestem! Aj!
O, a nie tu, no. Czemu on tam podał?
To się mnie nie pytaj, ty naciskałeś. <laughs> Dobrze, blokuj go. Jestem. Aj! Nasza! Dobra, wyszedł. Masz piłę.
On the attack here. He went in well.
Aj, gdzieś teraz u mnie było jedno za duże, za duże zatrzymanie, bo od razu zagrał.
No jedno przyjęcie, znaczy no wiesz.
Przyjęcie po prostu niepotrzebne.
Dobra. Ale wiesz jak to polskie, przy...
No niekiedy można to pozwolić na przyjęcie.
polskie przyjęcie. <laughs>
Już inna bajka.
No teraz też było właśnie widać, polskie przyjęcie, kurna.
A!
Is there in support.
Dobrze.
Dobra. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Ja tu tego w środku będę blokował i teraz. O, ale ładnie. Wyczyścił.
Ale, dobra.
Jestem.
Ale miał mi, ta flaga miałem. Bo miał mi zrobić,
No, e. <laughs>
To attack in numbers.
O!
bo miał mi y, ten, y, zrobić podanie, znaczy zejść do środka,
No.
You want to try and get control in midfield, and they've got
a mi wiesz,
Ale zagrałem. On też nie lepiej. Jestem. O kurde.
nie wiedziałem.
Znowu miałem, kurde.
Dobrze, Boruc!
Push back into goalkeeper.
Wybij to! <laughs> Nie żebym krzyczał, ale wybij to! No faul, no sędź! No.
And he let it go on.
Jestem! A nie, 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 nie graj, nie graj, nie graj. Dobra, na spokojnie. Patrz, jak ta piłka przechodzi w ogóle. Masz piłę.
It's back. It's their ball again.
A to jeszcze naprawdę jest dramat Polacy niekiedy takie przyjemne. Nie wiem, czy tak każdy przyjmuje, czy my tak przyjmujemy.
Nie wiem, to, to chyba nasi. No jaki wślizg w ogóle, ja pierdyle. Ty mu nie oddawaj piłki! I teraz!
Aj! Pewni!
O Jezus Maria!
Tak jest! Dobry strzał, dobry, dobry, dobry był strzał. Bo jeszcze kawałek byś podbiegł i koniec było. Dobrze było. Trzeba się zmienić. Dobra, jestem.
Rybus. Globus. No, no strzel to!
Jest!
Karny! <laughs> Jest karny!
Karny!
Aj, tylko żółta.
Nie, ja chyba strzelam znowu.
Kto strzela teraz? Pytanie, kto strzela? No. I lewy znowu, pa, go ściął, no.
Chyba strzelam.
Pewnie ty będziesz strzelał, bo ty byłeś akurat ten, sterowałeś nim.
Tak.
No, dawaj, popisz się. O Jezu. No nie no. <laughs> Amator strzela w środek.
Dwa na dwa!
Dziękuję, dziękuję, amator w środek strzela.
Dwa na dwa!
<laughs> No. Uderzył.
Zobacz, zobacz, pieskowi pokazałem.
Puch.
Cyk.
I dobranoc.
Well, that's the first goal of the game. It's one nil. That's a real tussle.
Gdzie mi tu będziesz biegał?
I tu.
Murzynem.
He's checked.
Dobrze.
Nicely uh, done to
No, no faul. No patrz, faul był.
Tu ubieg.
Dlatego się zatrzymałem, mówię, będzie faul.
Nie, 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 nie. Faulu nie było, dobrze biegł. Mocno biegł.
Dobra. Co nie było, co... Ty z, z kim grasz? Ze mną czy z nimi? <laughs>
No ale no, widzę chyba, co się dzieje na boisku.
No ale wiesz, tam chorągiewka była w rogu, że faulowany był. Aj!
Wow.
Dobrze, masz to. Zerżnij!
Byli.
O Jezu! No patrz na Boruca!
Ja
No co za Boruc! Takie rzeczy tylko Boruc!
Ja, ej, pewnie kółkiem wybijałeś.
Jak? Ja do dośrodkowanie, żeby wybił, do góry!
Ej, kółko wcisnąłem, a nie kwadrat.
Kwadrat! Bomba z kwadratu, no i zobacz, co on zrobił. No nie, no amator!
Ja pierdolę, no nie wierzę.
Ja jego!
Well, that was the equaliser, and it's one one.
Tak zjarał bramkarz.
No nie. To jest, ale to jest ma... O Jezu.
Nie przyjmuj tego stanu.
No nie mogę nawet nie przyjąć, bo on to przyjmuje sam. No a te, e, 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 kurna.
Ja wolę wybić tak, wolę do boku wybić, jak on da ci.
No, Boruca, jak, jak Boruca zrobić? <laughs> Ale ja co on zrobił w ogóle? Masakra, no nie. Ta jeszcze żółta kartka za co?
No za to, zdążyli się. Mhm. No paździerz.
No i co? Następny się odpuścił, kurna, se granie, czy co? Ale patrz, jak nas wyczekał. Jebany. Banany, banany.
It'll be a corner for West Ham.
Pi- pilnuj tam, gdzie my zagrywamy. Uuuu.
Wow.
Ty i to najlepsze, wiesz co to było? No, no już myślałem, że nasz zagrał tak. Dawaj Lewandowski, walczysz.
Nie, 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 nie.
Na dół graj, na dół graj. No patrz! No, zostań tam, biegnij tam na dół, jeszcze dalej.
For a throw.
A, się zmieniło.
Ja tu mi daję środek.
Jestem, już gram. Nie marudź.
Attacking well here. Andy Carroll.
Aś. No zagraj to!
Linia.
Już się bałem, że to zerżnie. Ty, no nie no, zamiast zagrać, gościu koło niego stoi, to ten gra na kilometrowy spalony, no masakra.
Spalony. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę, no. Jest lewy, aj!
Ojej, nie, niepotrzebne to było, można było zagrać krótko.
Masz tą piłę! No ej! To ja zagrałem do niego, ale ty to już... Dobra, wybiją tam dalej, na czas gramy. <laughs>
Hefty helping of added time here. Five minutes of it.
Dawaj, graj do lewego, ale nikogo nie ma w środku. Teraz!
Well, they're in a good position here.
O Jezu!
O, kury!
O Jezuniu! Ale było! Tu go przepchnął, ale kurde.
Ale Pierdzielił, no.
No, no dawaj, wybij to, patafianie jeden. I tak sędzia nie przerwie meczu, jak masz piłkę, póki masz piłę. Dobra, masz piłę. Jestem. Jesteś! Aj! I! O!
Widzisz?
Mamy, mamy, mamy!
Jak szybko gramy się gubi.
Mamy, mamy, dawaj na linię.
Szybko gramy się gubi.
Jestem. No patrz, jakie przyjęcie. No i właśnie to jest to, przyjęcie Polaków.
Co on jeszcze gra tyle, ej?
Ej, no sędzia minutę chyba doliczył tylko trzy.
Kolej, druga strona, druga strona!
Dobra, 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 jest bramkarz.
Dobra.
Wyszedłem bramkarzem, spokojnie, pod kontrolą. Dobra, jest, w końcu, kurna.
Tak, właśnie widziałem to druga strona, myślałem, że rzuci na nią. A to Polak to jeszcze inaczej.
Kurna, no. Wyrównanie jest na razie. No dawaj, gościu, kurna, na co czekasz? Dobra, lecim.
Spokojnie.
No właśnie tak mówię, w, też podejdę właśnie tak, nie będę się pchał na siłę. Do niego. Pięknie. Aj. Mocno. Trzeba było mo- O, nasza, nasza, dobra jest.
Już idę.
No patrz. Patafian jeden.
Zagraj. Już zagraj.
O, no, leć lewus.
Ja chciałem poczekać. Teraz do linii schodziłem.
No patrz. Chciałem podać do ciebie, bo i tak nie mogłem z tego strzelić, bo stał koło mnie.
Ojej.
Ojej.
Nie! Kurde, to wkurza!
<laughs> Oddał!
O, dobra, mam piłę. Daj tu.
No właśnie chcę to zrobić. Aj!
A, niego.
Dobre było, dobre było. Ty tam biegaj przed nim, może trafi w ciebie. <laughs>
No właśnie, właśnie tak patrzyłem, czy Boruta nie zrobi.
Dobra, do tyłu zagranie. I mocno.
Już, już. Aj. Daj, daj, daj.
No patrz, kurna, no chciałem od razu.
Aj, od razu.
Dobra. O Jezu!
Drzwi.
Mamy!
Back on the ball.
No patrz.
Od razu.
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, jest, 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 pod kontrolą.
Dobra.
Takie strzał, uważaj tylko. Żeby właśnie, no, babola nie było. Przy rożnym spoko, ale tutaj to wiesz, niebezpiecznie. No nie, <laughs> jeszcze twojego skosiłem.
Two options for the player in possession now. The interceptor has got the ball here.
Masz ją. Jedziesz z nią.
You can tell the score.
Jeszcze raz! Patrz! Aj!
No!
Possession changes feet.
No!
Referee lets them go on.
Dobra, dobra.
Dorzucił! Strzelaj to!
Sam był! Sam był tyle czasu, kur...
No patrz!
Nie, nie. Ajaj! Od ra- ja bym od razu rzucał z tego, przecież od razu rzucać, kwadrans i od razu na pole karne.
No chciałem! Masz piłę bramkarzem?
It's a good interception in his own defensive zone.
A shit.
Dawaj na skrzydło. Dobrze. Kurna, jak przyjął.
Really good tackle.
Sędzia, co gwiżdżesz?
Advantage.
Dobra, wybicia nasza, dawaj, dawaj tego na skrzydle, tego na okno. O właśnie, na okno, dobry jestem. Dobra, masz ją.
Dealt with the cross well.
Jest twoja, nie ma nikogo. Nie ma nikogo!
Lewandowski.
Nie, jej, jej, jej.
No jaki faul, sędzia Kalosz!
No, też teraz wygwizdnął to. Teraz to gwizdnął.
Obviously allowed them to take that quickly.
No nie, jak? O Jezu! No.
Really going to get the better of him from that range, especially when he can
Dobra.
Masz ją.
all the way.
No, chyba za wcześnie.
Aj! Och!
Well, here we've got the so far for you
Dobra, mamy ją.
Dobrze?
coming up on the screen. Well, nothing to split the two sides. So when you look at
Gdzie ty do mnie zbiegasz?
Co do tyłu?
the hole, create the pass, create the goal. It's looking good, this move.
<laughs> Gdzie ty do mnie?
Aj, kurde, chciałem od razu do...
Nie no, ileż mo...
Myślałem, że zejdzie do środka.
Spalony! No, no co za gościu, dobra.
Myśl...
Zmiany robi.
Wiesz co, myślałem, że zejdzie od razu... Że od razu do środka zejdzie, wiesz? Myślałem, że tej podasz i od razu zejdzie do środka. No to ja myślałem.
No ale wiesz, myślałeś, a jak wyszło, to wiesz, jak, jak to u nas. <laughs>
No właśnie.
Dobra, zmiany porobione.
Czekasz na niego teraz?
Zmiany. Postaram się zostawić ją, żeby wiesz, wyszła piłka, żeby od razu poszły zmiany.
No dawaj, dobra, jeszcze chwila. Dwie sekundy i jedziemy z koksem. Zostaw ją.
Czekaj, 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 ej, piłę!
Zostaw, zostaw. Nie, spokojnie, to już doturla się.
Goal kick.
Pod kontrolą była.
They're going to freshen it up, both teams here.
Każda drużyna zmian dokonała i lecimy.
Nie, wal, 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 dobra.
Ach.
Kevin Nolan.
Kurde, wygrać nie mogę wygrać.
That's a real tussle for the ball there.
No patrz!
Ale stary, od razu!
No od razu chciałem!
Za długo to czekaj, mówię ci, za długo piłę trzymasz. Od razu musisz zawodnika.
Od razu chciałem zagrać, bo widziałem, że wychodzisz i on mnie blokuje.
Zawodnika musisz od razu do podania.
One that works the goalkeeper.
Ja już tak powoli kumam, o co chodzi, tak na dwóch jak grać.
Trochę późno.
Ale powoli, pomału, ale...
He's checked. He's a five and his work rate is incredible.
<laughs> Ale zagrał! Spalony!
Spalony.
Kurde, za szybko wybiegam.
Dobrze, dobrze, wybiegłeś tam. Że jest? A.
Kur.
Well, I could take another helping of this. Time is up.
Dobra! Do środka, patrz! No ty kurna, mocniej trochę by było i byłoby redwabiście.
A. Kwadrat. <laughs> Tu mogłem kwadrat zagrać.
No patrz jak kupił. Zagraj to!
Nie? Dobrze.
Dobra. A było blisko.
Jaś! Tam giry wchodziły już.
No nie.
Giry łamały. Ojej, oni się minęli.
No i patrz, i właśnie to są te dośrodkowania badziewne, no masakra.
Co za gówno!
To są te, ale to jest właśnie to w tej Fifie. Co dośrodkujesz i wpada. Nieważne gdzie twój obrońca praktycznie stoi.
What an enjoyable goal to watch.
No masakra, no zobacz.
Ja się wykryłem.
I sto, ale stoi nasz z przodu, no to w normalnej sytuacji obrońca jak stoi z przodu wybije ją, a zobacz tutaj.
No.
No. No miazga, no miazga, no.
Glad to see this is another chance to see what the super.
Cicho, samotny, a chciałem powiedzieć samotny rajdecz, ale to ty. Biegnij!
Idę, idę.
Onto the attack now.
O!
Jeszcze raz!
Siadam.
<laughs> No nie!
Co to?
Now move away from their defensive area.
Jaśnie rani. Górą, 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 górą mogłem.
O, ale ładnie.
O, ładnie teraz ubiegł.
Dobra, ty se tak zagraj. O jest. O jest. Dobra, takie coś to możesz. Kurna, jedna bramka, Peter, damy radę.
This stage,
Ale punktu znowu nie ma do cholery jasnej, to będzie ciężko być.
significant is that going to be? It's a bad miss.
No dawaj, gościu, kurna, na co szczekasz?
In his career, so
Dobra, ultra attacking.
Team pressing, kurna. I wszystko co możliwe. <laughs>
No trzeba.
Dawaj, jestem. A, no patrz!
No ja pierdyle jeszcze jak wyrzucił to.
Masz ją? Ale ty, gdzie ty grasz? <laughs> Gdzie ty grasz?
Podobnie. Tak wiesz, nietypowo, nie? Żeby się, się, nie do, żeby się nie domyślił.
Tak zagrałeś, że ja się nawet nie domyśliłem.
Mohamed Diame.
Masz ją!
Verdict is another four minutes of added time.
Masz ją, dojdziesz! Dawaj! I trzymaj L dwa. Uderz! O Jezu, lewy! Znaczy się Peter.
O kurde, jaki to jest papruk!
To nie lewy. Co to kurna? Wszołek.
No zobacz na dupę tam.
Kurna, ostatnia minuta, no.
Prawdziwy wszołek. A się dobrze przebił.
No. Poszedł ładnie. No, nie na tego, no. Już koś.
Kurde, jakie lagi miałem.
O Jezu.
Jaki lak.
I nie ma! <laughs> Kurna, spalony! Nie, brama, kurna, no. Już wyszedłem bramkarzem, bo już widziałem, że jest na sam idzie.
Kurde, no.
The, uh, the scorer will ever have thought that he was this one.
Kurde, no szkoda.
Uh, couldn't really believe And the keeper's gonna get some stick in that dressing room afterwards.
No dobra, już.
My tego nie strzeliliśmy, to on strzelił.
No, dokładnie.
Another angle on it here.
Ja jego. No dobra, zajarał się gościu, już możesz nacisnąć krzyżyk.
And the scoreline is three one.
No co?
Co to jest? Nie wiem, o co chodzi.
Koniec, no nic.
Well, there goes the final whistle.
No szkoda, szko szkoda, że tego nie, to nie wpadło na dwa dwa.
Well, the staff
No a to a dwa dwa było dobre.
Jakby tak wpadło, to jeszcze może coś by z tego było, ale tak, to już niestety ta ostatnia akcja i po zawodach było. Szkoda.
In the camp, you look.